Hej, siemano i witajcie w ostatnim już odcinku z Dragon Soul. Przygotujemy się, a raczej przygotowywujemy się do ostatecznej walki z Deathwingiem, niszczycielem światów. Znajduje się on w tamtym złowrogim wirze, a my zaraz stawimy mu czoła. Czy z sukcesem? Zaraz się przekonacie. Zaczyna się! Deathwing powstał. W tym parcie należy... Zaczynamy od nukowania arm. Tak, to jest pierwsza rzecz. Na samym początku trzeba jak najwięcej tego znukować. I wychodzi ta macka. I przerzucamy się wszyscy na nią. Wszyscy, wszyscy, wszyscy. I ją zbijamy. Jak najszybciej, jak najszybciej. Naszą uwagę teraz powinny tylko właśnie zwracać ady. Większą niż ta macka. I meteor. Tankowie dostają tutaj dodatkowego debuffa, ale ja nie jestem tankiem, więc nie muszę się na szczęście o to martwić. Strzelu, strzelu z rewolweru. O, i właśnie tutaj wychodzi ten meteor, kawałek meteoru. Elementium Bolt, tak? Gdzie on jest? Tutaj leci. I należy go zniukować, bo inaczej zada nam dosyć duże obrażenia. Chociaż na tym poziomie trudności, jak już to wiele razy powtarzałem, nie będą to aż takie straszne obrażenia. Jednak jest to finałowa walka, więc nawet ta walka jest tutaj dosyć wymagająca i udaje się tylko średnio 1 na 3. Więc możliwe, że sobie tutaj powtórzymy. Ale grupa, z tego co widzę, jest dosyć udana. Jeżeli tego nie złajpujemy, a raczej się bardzo bym się nie zdziwił, jeżeli tego nie złajpujemy, powinniśmy łatwo to wszystko ubić. A wiecie, a po wipe'ie to zawsze jest tak, że połowa odchodzi, potem się mieszają, przychodzą jacyś inni i wiecie. Nie wiadomo, kto jest kim potem. Takich faz jak teraz robimy będzie łącznie 4, bo on ma 4 łapy. Jest to chyba najdłuższy boss ze wszystkich w Dragon Soul, więc i ten odcinek będzie prawdopodobnie najdłuższy. Jest to taki jakby nasz minicykl w cyklu. Mam nadzieję, że wam się podoba. Jeżeli nie zdążymy tego zrobić przed kataklizmem, który byłby za 46 sekund, to się wyświetla tam na omenie, to Deathwing zniszczy cały świat i będzie wipe. Jak to można byłoby się domyślić? Troszkę dziwne, że bijemy tą łapę, bo zwykle bije się kolejną najpierw i dopiero tutaj potem się wraca. Ale okej, jak oni biją tą, to już lepiej tutaj zostańmy. I wychodzi, zaraz będzie macka. Tak, jest macka. Bijemy mackę. Trzeba się przerzucić, no przykro mi.
Lecimy na mackę, trzeba ją po prostu zbić jak najszybciej, gdyż będą one zadawały cały czas impale, czyli takie mocne obrażenia tankom. No widzicie, pół HP na hita. To jest to. Zaraz powinien wyjść jeszcze ten meteor. Albo ady. Zobaczymy. Najczęściej jest tak z tym Deathwingiem, czego się troszeczkę obawiam, że jest właśnie cała walka dosyć dobra, ale wszystko się psuje w ostatniej, najostatniejszej fazie. Jak zobaczymy, jak to będzie, bo tam po prostu zaczyna brakować many. I to jest tak akurat przez Blizzarda chamsko wymierzone, że tam po prostu brakuje many. Tam już nie ma many. Niestety, przykro mi. Ech, ale jakoś damy radę. No ho, ho. I tutaj to niestety są... Ta walka jest strasznie na manę, bo ona tak naprawdę nie zadaje dużo obrażeń. Tylko ona jest po prostu długa. I czasami właśnie, jeżeli się nie zbije tego, to zadaje AOE damage, co healerów wytrąca z równowagi. Healerzy mają już tak, niektórzy mają po pół many, niektórzy mają full. Nie jest tak źle. Jeszcze mogą sobie tam podnawiać, Priest zaśpiewa kolendę i będą mieli happy, happy manę. Happy mana w McDonaldzie, ha ha ha. Słuchaj. I zmieniamy target, tak jak nam powiedział bystrze Deadly Boss Mod, nie Omen. Omen nie mówi o rajdzie. Tak jak się często przejęzyczam. Omen mówi nam tylko o agro. I kiedy już zbiliśmy te nasze ady, możemy z powrotem przerzucić się na mackę złego pożeracza wszechświata. Tak. Och nie! Deathwing rozpoczyna kataklizm, trzeba go zatrzymać! Tutaj w ogóle są cztery smoki, które nam pomagają. Smoki, źle to powiedziane, to są cztery i tacy magowie, ale to trzeba się bardziej zagłębić w lore, żeby wiedzieć, o co chodzi. Ja niestety jestem dosyć cienko z lore, wiem same podstawy. Znaczy niby o nich coś tam wiem, ale nie chcę was nakłamać, bo nie wiem wszystkiego. I obawiam się, że mógłbym właśnie powiedzieć jakieś moje domysły. Strzelamy w łapę. Tam Deathwing się zwija, jaki wściekłość, zobaczcie. To Madness of Deathwing się nazywa ten boss, czyli szaleństwo Deathwinga po polsku. Deathwing też nie jest smokiem tak naprawdę, to jest mag. Fajnie tak się mógł zmieniać smoka. Ale tymczasem bijemy kolejną mackę, która kolejnie znowu ponownie impaluje nam w tanka. O nie! Zaraz przyjdą prawdopodobnie Ady lub Meteor. Meteor, w tej fazie jest Meteor. Trzeba go będzie bardzo szybko zbić, tak jak zwykle. Strzelamy, strzelamy.
Hop, hop.
Beware.
5, 4, 3, 2, 1.
Ojej, ojej, coś tu się stanie teraz. Jakiś. A, go trzeba teraz bić, jak on już upadł. Uhu. Ej, dobrze jest. Zbiliśmy go. Nie ma tragedii. Możemy bić Deathwinga dalej. Wybaczcie, że tak sobie popijam, ale już mi trochę w gardle zasycha. Bo ja kręcę te wszystkie 8 odcinków ostatnich. Łącznie z tym, to jest ósmy. Pod rząd. Więc już mi trochę od gadania w gardle. W gardle czuć już to, że tak gadam. <laughs> Bez przerwy praktycznie. Nie hejterzy, nie bez sensu, bez przerwy. Jestem w survivalu, więc powinienem więcej Serpent Stringów wrzucać na Teo, ale ja zapominam. Ja się czuję jak marksmanship. Jestem związany z tą marksmanshipem. Ja się potem po tym rajdzie chyba zmienię z powrotem, bo ja nie mogę. Enrage'a boss ma za 7 minut z tego, co widzę. Nie, powinniśmy spokojnie zdążyć, bo za 7 minut to jeszcze jedna macka i ostatnia faza. Ostatnia faza to Nie wiem, czy zdążymy, ale nie, powinniśmy zdążyć. Dobra. I teraz biegniemy tam na ten drugi koniec. Odpalę sobie buty z inżynierii i spadochron. Ja. Możemy biec. Będę pierwszy, który ją zaatakuje. <laughs> Ha, ha, ha. Nie byłem pierwszy. Smutno mi z tego powodu, nie byłem pierwszy. Nieważne. Strzelamy dalej, tak jak mówiłem, niukujemy, nakładamy na nie doty i obracamy się o 180 stopni i bijemy w tą tutaj mackę. Pamiętajcie, macka nad tamtą czymś, bo macka się zbije szybciej, a ona zadaje zbyt duży damage, żeby ją zignorować. Tak jest zawsze, Ady się zbija na początku. W Heroesach też taka zasada, pamiętam, była. Przynajmniej zazwyczaj, nie zawsze. Ale jeżeli było kilka jednostek, jedne były mocne, drugie były słabe, ale tych słabych było łatwo by je było zbić, to najpierw się zbijało te słabe, żeby nas nie biły tak często. Bo to jednak się bardziej opłaca, bardziej się opłaca mieć jedną silną, niż cały czas osłabiać tą silną, żeby ona się zrobiła średnia i mieć jeszcze tą dosyć słabą jednostkę. Po prostu bardziej się opłaca zbić najpierw tą słabą jednostkę i walczyć
Beware.
5, 4, 3, 2, 1.
potem już tylko z tą silną, mieć więcej punktów tych możliwości ruchu i tak dalej. I meteor spadł. Teraz się powinniśmy przerzucić na meteor. Jaka była wasza ulubiona część Heroesów? Moja chyba trójka, potem piątka, potem szóstka, i dwójka, nie, jedynka, dwójka i czwórka. Tak to jakoś wyglądało w moim zestawieniu.
Już trochę zapominam, jak te Heroesy w ogóle wyglądały. Znaczy pamiętam, tylko że zawsze pamiętam takie najbardziej irytujące mnie rzecz w Heroesach trójce. To, że nigdy nie klikałem na ikony zamku, tylko wchodziłem w jakieś tam statystyki zamku zamiast w zamek. To było trochę demotywującą rzeczą. Gdzieś tu są ady? Tutaj są ady. Żeby nie wyskoczył poza mapę. A, nie wyskoczyłem. Haha, udało się. Możemy sobie strzelać. Jeżeli bym wyskoczył poza mapę, to by była trochę lipa. Bo bym nie mógł nagrać ostatniej fazy. Och nie, Deathwing kastuje, koniec świata, zatrzymajcie go. Dobrze, Deadly Boss Modzie, dobrze, zatrzymamy go. Według twoich życzeń. Czas zabić Deathwinga, czas zabić Deathwinga. Jednak proszę szamanów i magów, aby nie zużywać teraz Bloodlusta, gdyż przyda nam się on na ostatnią fazę. Mamy jeszcze do Berserku 5 minut, niecałe. Powinniśmy zdążyć takiej spokojnej rozgrywki. Może damy radę. Tylko że widzę, że zaczynają się problemy z healthem. Manę jeszcze mają, ten paladyn na gorzej, co jest troszkę dziwne, bo paladyni zazwyczaj mają najwięcej many. I ostatnia faza, faza druga. Niukujemy Deathwinga, ale nie niukujemy tak naprawdę. Pojawiają się ady. Trzeba zbijać ady. No to proszę państwa, proszę państwa, fu. Ale trzeba zbijać ady, panowie. Ady.
5, 4, 3, 2, 1.
Trzeba je zbijać, bo inaczej po prostu nam tutaj zrobił zbyt duże rozpierdziel. A Deathwinga podniukujemy sobie, kiedy już ady zejdą. Śmiercią tragiczną.
5, 4, 3, 2, 1.
4, 3.
5, 4, 3, 2, 1.
Czemu na mnie? Nie wiem, co to robi, nie pamiętam. Coś zmienili w tym. Omenie, oni inaczej mówili. Znaczy w Deadly Boss Modzie. Jeszcze inaczej było. A teraz mi tak mówi taka jakaś pani, to jest takie straszne. Siedzę sobie w grze, siedzę, a tu jakaś pani mi gada. No już. Powoli schodzą te ady, ale oni widzę tutaj niektórzy zawzięcie biją w Deathwinga, więc chyba ady nam się od nowa zresetują. W sensie nowe wejdą, zanim tego zbijemy. Nie, dobra, teraz powinien pójść... No nie, Bladas już poszedł, dobra. Też już mógł zresztą, bo to nieważne na tej fazie, kiedy pójdzie.
Teraz jak najszybciej trzeba nukować bossa, jak najmocniej bijemy ze wszystkiego, co mamy. Twardy arsenał, odpalamy się. To jest fajne w tym, bo jak Deathwing ma już mało HP, bo on zaczyna już tak jakby z połową. I można go bić killshotami, jakimiś dokończeniami i tak dalej, i tak dalej. Ja bym proponował się jednak tutaj doniukować tego bossa. Zamiast bić ady, chociaż może nam się to źle skończyć.
5, 4, 3, 2, 1.
Inni chyba są podobnego zdania. Już połowa tego, co zaczynam mówić, że trzeba doniukować. Napięcie rośnie, bo coraz więcej adów.
5, 4.
I Deathwing zszedł. Tak, pokonaliśmy ostatniego bossa w Dragon Soul. Uratowaliśmy tym samym świat i całe World of Warcraft. Dziękuję wam za obejrzenie tej miniserii w serii. Jeszcze ponownie dziękuję za obejrzenie tego odcinka właśnie. Komentujcie, subskrybujcie. Polecam zielony przycisk z łapką w górę. Możecie spodziewać się, tak jak widzicie, odcinków również z WoWa, czy również z WoWa. To jest tak. Lubię kręcić ze wszystkiego odcinki. Kręcę o film. Przerwa na chwilę. Będzie głośno.
I can feel the elements awakening, rejoicing. The cataclysm is over.
The champions who fought at our side assured the survival of our world. But now, we must see it with mortal eyes. We dragon aspects have fulfilled our great purpose, and our ancient power is expended. But though our day draws to an end, life endures, and new generations will be born. Today's victory belongs to all who stood against the shadow. You are Azeroth's true guardians, and the future of this world is in your hands. For the dawning of the Age of Mortals has begun.
No, czyli tak jak widzicie, kwiatki, zabawa i wszyscy się cieszą, że uratowaliśmy im świat. Tak więc, co mówiłem? A, mówiłem o tym, że lubię nakręcać wszystko, ale nie spodziewajcie się, że będzie tylko WoW. To nie jest tak, że tylko WoW. Będą różne odcinki. Będą i z Minecrafta, i z jakiegoś Skyrima, ze StarCrafta, ze wszystkiego, co mi się będzie chciał kręcić, to będę kręcił i wrzucał. Nie tylko WoW. Haha. No, tak więc jeszcze raz dziękuję wam za obejrzenie tego filmu. No i hej.